Siema widzowie!
Siema.
Dzisiaj jest ze mną mój brat i Wicki oczywiście siema. Dzisiaj ze mną jest mój brat, czyli coś nowego. Bo jeszcze mojego brata, mój brat był tylko kiedyś na kanale. Pamiętacie jeszcze, jak był mój brat na kanale? Chyba raczej nie pamiętacie, dlatego widzowie, przyjmijcie to fajnie. Żeby mój brat się cieszył. Ma pięć latek. A więc nie wyzywajcie go w komentarzach, tylko po prostu. To już cię zapraszam. To zagramy sobie Block Dashka, bo jeszcze dziś graliśmy bloczka. Ja wziąłem tego se.
Na pewno.
Smoczka. Piszcie serduszka w komentarzach dla Krzysia. Tylko pod sercami, dobra? Nawet Krzysio mówi, że tak, pod, pod shortami. Dlatego dzisiaj będzie fajny odcinek, Krzysio. Zrobimy, żeby był taki bardzo fajny, tak? No właśnie. To pocieszajcie mojego brata, bo on jest smutny. Piszcie serduszka w komentarzach pod shortami.
Jeszcze dajcie serduszka emotki.
No, dajcie serduszka emotki. Ja wam coś powiem, widzowie. Krzysio, na ile mam pokazać twarz? Milion czy sto tysięcy?
No, no,
Dobra, no to widzowie, będziecie mieli albo na sto tysięcy, albo na pięćdziesiąt, o kurde, na sto tysięcy albo na pięćdziesiąt tysięcy będziecie mieli twarz. Czyli już niedługo, bo mamy tysiaczek. Niedługo dwa tysiące, to będzie dobrze.
no. I będziemy mieli. Ale ja chcę sobie zmienić skina.
To się zmień. Widzowie, dwie minutki mijają, a też się zmienia skina. Tylko proszę, nie piszcie, nie hejtujcie, nie hejtujcie. Ja wezmę se. Bum, bum, pam. A pokazać wam konto mojego brata? Za chwilkę. Chcę, żebyśmy pokazali widzom konto twoje.
Tak. Pokażemy skiny moje.
Znaczy, potem pokażemy widzowie konto mojego brata, to zrobimy, bo mój brat e, ma te samego, ten sam kanał co mój i może nagrywać na swoim koncie. A więc ja potem nagram odcinek z jego konta i będziecie wiedzieli wszystko.
Bartuś.
Patrzcie, on jest taki mocny. Widzicie, jaki gigaczad? Taki czaderski chłopczyk.
Bartuś, ja chcę sam mówić.
Co? Dobra, to co mów.
Siema widzowie i widzki. Z tej strony Krzysio.
No i Bartuś.
No.
X, Bartek X X Z na YouTubie się nazywam. A tak to Bartuś na mnie mówi.
No, bardzo się już nie gadaj, to się. Właśnie gramy sobie.
No. Fajny Krzysio ma głos, napiszcie pod shortem w komentarzu. Będziecie oceniać swojego brata.
No, a jak, a jak będziecie fajnie wysyłać do mnie, to dam wam prezent.
No to dam wam prezenty. Nie kłamiemy. Na może jakieś hmm, pięćdziesiąt tysięcy łapek i dostaniecie prezenta. I subów, i subów.
No.
pięćdziesiąt tysięcy łapek i subów.
No.
To będzie prezent. Jakiś prezent dla was, jakiś fajny odcinek. Na przykład, gdzie będziecie nam prezenty wysyłać i my będziemy odpakowywali.
Już teraz ja.
No.
Jak, jak będziecie się mną chwalić, że, że no,
Że na przykład go spotkaliście i on jak ktoś chodzi do przedszkola, potem znowu będzie chodził do przedszkola po wakacjach.
no, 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 teraz ja mówię.
O kurde.
I wtedy wam wyślę prezenty.
No to może lepiej ja.
I, napi- i napiszcie, i napiszcie w komentarzach, jakie, pre- jakie zabawki chcecie.
Albo prezenty. Hm, może kupią, może oni nam maka kupią.
Hmm?
Hmm, fajnie by było, jakby nam McDonalda kupili.
Ale całego.
<laughs> To byśmy za drogę. Weź to i połóż tu. Połóż tu.
Nie.
Gdzie ty to rzucasz?
Nie.
Szukaj tego teraz. Bo nie będę w tym spał.
Warto
Co?
bardzo
Nie wiem. Co będziesz robił w swoim życiu?
I, da, I dajcie serduszko, jak wam się podoba, i łapki w górę.
No. I subskrypcja.
No.
Z dzwoneczkiem oczywiście.
No.
Lecimy po dwa tysiące!
No.
Niedługo pół tysiąca. Znaczy, nie pół tysiąca.
No.
Tysiąc pięćset. Jakie pół tysiąca? Tysiąc pięćset. Pół tysiąca to już dawno było. Co ty robisz? Czemu? Co ty zrobiłeś?
Jak będziemy krzyczeli, to przepraszamy.
Mhm. Przepraszam.
Nie, nie. To ja Pawełek.
<laughs>
Nie mów. Ja Paweł gra. Ja Paweł. Ja Paweł gra. Jak on już od jakiegoś czterech miesięcy nie gra.
Czemu nie możemy się śmiać?
Malana.
A.
Widzowie też mogą.
Chcesz frytki?
Mm, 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 mm. Postarałem się.
Widzowie, jak nie chcecie prezenty, to nie będziemy wam dawać. A jak chcecie, to możemy przyjść i wam dać.
Jak przecież to, jak nie, wie, nie wiemy, gdzie oni mieszkają. O właśnie, mój brat dzisiaj coś tam bazar kupił. Jej, mama, mama, mama. Ma, mama, ja kupił. Ja, Jakubek. A weź spróbuj przeskoczyć ścianę. Piłką. No. Weź piłkę i przeskocz ścianę. Prawie blisko było. Spróbuj jeszcze raz. Ale nie na tym, nie na tym. Wow, piłkę to przeszłeś na. Brawo, młodszy, młodszy bracie. Nie, kurde. Weź jakiegoś skina, który ci szczęście przyniesie. Widzowie, chyba po tej gierce nagrywamy jeszcze po tej gierce odcinek. Dobra, nagrywamy.
Nie.
Nieważne, on tak tylko mówił nie na coś innego. To nie.
No.
Na pewno nie na nagrywanie odcinku, prawda?
Mhm. Jak coś, to się fajnie bawcie. Z nami.
Fajnie się bawcie oglądając nasze odcineczki.
No.
I cieszę się, że możecie poznać mojego brata. A chcielibyście odcinek z, z prawdziwego życia? Dzisiaj może nagrajmy taki odcinek z odcineczek.
To.
To widzowie, po tej gierce... No dobra, po tej gierce kończymy i wam zrobimy odcinek, odcineczek z prawdziwego życia, widzowie. Chcecie?
A to ty zapraszasz?
Chcecie? Tak, dołącz!
Mhm.
Co to jest?
Jak chcecie więcej, to zostawiajcie więcej łapek w górę i subskrypcji i serduszek.
Co to jest? Co to jest? Tak. No właśnie. W komentarzach. Jak nie będziemy widzieli żadnej z tych rzeczy, bo ja wiem, kto subskrybuje, kto nie, to wtedy jojo nie będzie mój brat występował.
No. Mhm.
Bum.
No.
Niestety. Ale nie, jak wbijecie jeszcze jutro, dam wam siedem, dam wam tydzień, żeby wbić pół tysiąca subskrypcji. Dopóki nie wbijemy pół tysiąca subów, mój brat nie będzie występował na kanale. Ale, znaczy będzie, będzie, tylko wtedy będzie codziennie odcinek z moim bratem, prawda?
Mhm.
Jak będziemy mieli pół tysiąca subów, czyli ee, brakuje nam czterdziestu pięciu, a to jest bardzo mało.
A tutaj mam tego golema. Tego koła.
Ja mam tego golema.
A ja?
Nie masz, ale będziesz miał, jak ci ktoś kupi w tym czasie. To może potem jeszcze tatę poprosimy za trzynaście złotych.
Martusia nie chce już tych serduszek.
No to, ale właśnie, dzisiaj trafiłeś też inne fajne skiny. A więc nie płacz, jeszcze detektywa dziś trafiłaś. Takiego fajnego. Ja zawsze lubię. Wow! Wow! Gdyby nie tamten kicyk, to bym zginął. O, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Już jest to, a już
Zrób animację! Animację mogę wziąć. Do widzowie. Pa, pa widzowie!
Pa, pa!